Coś wam pokażę tutaj. No więc to jest dzisiaj pierwszy prawdziwek. Nie jest jakiś uroczywy, ale za to dwa metry w lewo. Tutaj o, proszę zobaczyć, rośnie kolejny piękny prawdziwek w moim życiu. Proszę bardzo. Widzicie? To zobaczcie się, jaki piękny okaz. To dopiero jest prawdziwek. Warto było przyjechać do lasu. No i tutaj mamy też borowika. O, tutaj o, trochę się zakrył, no ale jest. O. No i mamy następnego pięknego borowika. Wszystkie ładne, nogi twarde, super. No i mamy następny borowik, o, proszę bardzo, całkiem ładny. No a tutaj mamy kolejnego borowika. O, piękny. O, ślimak go już próbuje atakować. No i mamy piękny kolejny borowik. No i tutaj mamy następny, tam taki mały, ale tamtego to chyba nie wezmę, bo nawet nie ma co kroić. W każdym bądź razie o, mamy kolejny śliczny, piękny prawdziwek. No i tutaj znalazłem taki wielgaśny prawdziwek. Jeszcze się dookoła rozglądam. Zaraz będę oglądał dookoła. W każdym bądź razie możecie popatrzeć, jaki to wielki prawdziwek.
Proszę bardzo, proszę bardzo, jaki wielki prawdziwek. Zobaczcie się, to chyba jest dzisiaj mój najpiękniejszy prawdziwek. Po prostu szlachcic. Proszę zobaczyć, jakie tu piękne prawdziwki rosną. Szlachcic. To jest piękny borowik szlachetny, a jak smakuje, to jest po prostu niebo w gębie. A gdyby kogoś interesowało, czy taki szlachcic jest zdrowy, nie wiem jaka tam jest ostrość, będzie w tym telefonie żadna, ale mogę wam powiedzieć, że na pewno, na pewno zdrowy. O, teraz ostrość, zdrowiutki szlachcic. No i tutaj mamy kolejnego borowika. O, ostrość zmieniłem, bo mi się. No i tutaj mamy kolejny prawdziwek. Czy on będzie taki piękny jak wszystkie inne pozostałe, to zobaczymy. Na razie muszę tutaj ostrość zrobić, o, lepszą. No i teraz mamy no taki trochę pogryziony, taki byle jaki, no ale co zrobić? No chyba trzeba go brać. Moja latarka to jest długiego zasięgu i mogę mało chodzić po lesie, ale bardzo daleko widzę, czy coś rośnie. Czy to przypadkiem nie borowik szlachetny. I dlatego też lubię chodzić yy, nad ranem, kiedy jeszcze ciemno, kiedy jeszcze inni śpią, to ja właśnie mało chodzę, ale za to prawdziwki mogę znaleźć. Nie ma ich teraz dużo, bo największy wysyp to już się skończył. Może jeszcze coś będzie. O. I dlatego, dlatego chodzę jeszcze póki jest ciemno, bo latarką bardzo daleko widzę. Po prostu bardzo daleko widzę. Właśnie dzięki latarce udaje się znaleźć piękne borowiki. O.
Piękniutki. Proszę bardzo. Piękny. No i mamy już kolejny borowik. Dzisiaj jest niedziela, a rano. Proszę zobaczyć, jaki piękny prawdziwek. Rośnie następny prawdziweczek, nie za duży, dlatego że do lasu wchodzą grzybiarze codziennie i wszystkie na bieżąco są zrywane. A więc mamy następny prawdziwek. No i oprócz tego, co tutaj znalazłem, no to tak się lekko rozejrzałem dookoła. No i zobaczyłem, że tutaj też coś musi być. Też coś musi być. I bym przegapił. No zobaczcie się. Kolejny szlachcic. No i tak sobie idę i idę. No i zobaczcie się, jaki piękny borowik szlachetny. Czy on nie zasługuje na to, żeby go pochwalić? O. No i zobaczmy, jaki piękniutki. Piękny. Noga twarda. Fajny. No i mamy kolejnego borowika, który sobie tutaj rośnie smacznie. O, piękniutki. O, zobaczcie się, jaki ładny bobas. No i mamy tutaj kolejnego borowika. Rękawiczki zdjąłem. O, piękny. Proszę zobaczyć. Jaki piękniutki. Tutaj mamy następnego prawdziwka. O, proszę zobaczyć.
O, piękny borowik. Kto by pomyślał, że taki ładny. Muszę sobie ostrość poprawić. O, teraz będzie lepiej. Teraz będzie lepiej. Noga twarda. Piękny. Kolejny prawdziwek. Jakby Was interesowało, czy noga zdrowa, czy nie, to proszę bardzo. Zdrowiutka i twarda. No a tu mamy kolejnego prawdziwka. Już ślimaki się dobierają. Taki dobry, smaczny, proszę bardzo. I mamy kolejnego borowika. Także kończę dzisiaj zbieranie prawdziwków. No i powiem tak, że o tej porze roku, czyli na początku października, chyba piąty, już tak łatwo prawdziwku się po prostu nie zbiera. Jest po prostu to, co jest. Ale najważniejsze jest spacer, ruch na świeżym powietrzu. No i nawet jeżeli jednego borowika szlachetnego się znajdzie, to człowiek do domu wraca szczęśliwy. A więc parę znalazłem, więc mam kilka szczęść na jednym grzybobraniu. Do zobaczenia.